Sponsorem programu jest Galeria Tarnowia. Do wspólnego oglądania zaprasza firma Lofty Home and Design. Jeżeli cenisz sobie styl i oryginalność, jest to miejsce, które musisz odwiedzić.
Dzień dobry Państwu, Łukasz Winczura, program STARczy na dziś. Proszę zapamiętać tę datę i ten dzień, czwartek. Otóż dlaczego? Otóż dlatego, że jak Państwo wiedzą, w naszym programie gościliśmy już wiele zacnych postaci, V I P-ów i tak dalej. Wczoraj na przykład był pan marszałek Józef Gawron. Ciekawe, czy wygrałem zakład, że znaliście poselskiej. Mieliśmy też również między innymi kapłanów, ale takiego kapłana jak dziś nie mieliśmy. Ksiądz Grzegorz Kozioł, tak dobrze słyszycie Państwo, mili, ale nie myli z panem wójtem Grzegorzem Koziołem. Ksiądz Grzegorz Kozioł, misjonarz na Kubie. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam wszystkich.
Eee, dlaczego Kuba?
No, tak postanowiłem wyjechać gdzieś w takie miejsce, gdzie może te potrzeby były największe, ale też gdzie nas nie widzieli.
Gdzie jeszcze nas nie widzieli?
No dopiero no, nasza diecezja tarnowska otworzyła się, w ogóle stworzyła możliwość wyjazdu na Kubę pięć lat temu. Więc w ogóle w naszej diecezji przeżywamy teraz pięćdziesięciolecie wyjazdu pierwszych misjonarzy.
Mhm. Fi, próbujemy to mówić przed programem. Fideonistów?
Tak, prawie tak, prawie tak.
Dobrze powiedziałem? Tak.
No i prawie pierwsi wyjechali do Afryki, a my jesteśmy taką najmłodszą placówką kubańską.
Prawie. Siła was tam, naszych Tarnowian tamże.
No, w, w pierwszych, pierwszych dwóch wyjechało dokładnie pięć lat temu.
A ksiądz ile jest?
No ja jestem teraz dwa lata, drugi rok.
Mhm.
Pracuję w Santiago de Cuba, w Oriente tak zwanym, umiłowanym mieście Fidela Castro.
Ja, w samym sercu kubańskiego ateizmu.
Można tak powiedzieć. To stamtąd, to w tym miejscu rozpoczęła się rewolucja, ten marsz do Hawany, gdzie on po, gdzie po drodze no, zbierał, zbierał ludzi.
Mhm. I potem wziął, na, wziął naród pod buta, zateizował, potem jego brat to kontynuował, chociaż kurs był zliberalizowany. Zresztą sam Fidel pod koniec już tak chyba, yy, że tak powiem, trywialnie zmiękł był. No bo Ojciec Święty Jan Paweł drugi przecież był na Kubie, nie?
No to jest też bardzo ciekawe i bardzo ważne wydarzenie dla Kubańczyków, ponieważ dokładnie w tym roku przeżywaliśmy dwudziestopięciolecie pielgrzymki świętego Jana Pawła drugiego na Kubę. I można powiedzieć, że od tego momentu no, dużo się zmieniło. No, Kościół, który no, był taki zamknięty, niezauważalny, ponieważ też yy,
Czy on był podziemny, czy za, za, mówimy, za komuny?
może nie podziemny, ale w czasie tej, kiedy rządził Fidel, kiedy była ta rewolucja taka mocna, yy, no dużo księży musiało opuścić wyspę, więc była totalna laicyzacja.
Ale zostali wyrzuceni, czy zostali wymordowani?
Nie, zostali wyrzuceni, zostali wyrzuceni.
Mhm.
I rzeczywiście pielgrzymka Jana Pawła drugiego troszkę to zmieniła, bo no, Kościół się otworzył, tak? No Fidel i komunizm w ogóle no, dali więcej e, możliwości, mogli przyjeżdżać misjonarze. E, co ciekawe, na przykład w wielu miejscach przez, od, od momentu rewolucji, kiedy się rozpoczęła, nie było mszy świętej. I kiedy papież miał mszę świętą, to niektórzy ludzie pierwszy raz od trzydziestu czterdziestu lat w ogóle widzieli, jak ta msza święta wygląda.
No tak, bo, bo, no tak, bo nie było. A tam było w ogóle zakazana działalność każdej religii?
Zakazana, zakazana działalność Kościoła.
Kościoła katolickiego czy chrześcijańskiego?
Kościoła katolickiego. Kościoła, Kościoła katolickiego.
Chrześcijan to by, no, protestantów też na przykład.
Tak, ponieważ no, jedyne, co tam się ostało, to była santeria, to były takie wierzenia afrykańskie, które, które oni przywieźli ze sobą, kiedy Hiszpanie ich sprowadzili jako niewolników do pracy na plantacji trzciny cukrowej na przykład.
To co, modlili się do gołębia?
No może nie, ale mieli wiele swoich takich bóstw, które odpowiadały na przykład za, które były bóstwem rzeki, morza, tam jakiejś ziemi. I to przetrwało,
To taka mitologia grecka po kubańsku?
można tak powiedzieć, można tak powiedzieć.
Aha. I oni się orientowali w tym, czy to były takie lokalne, że my mamy rzekę, to się modlimy do rzeki.
No oni się orientowali, oni się mocno w tym orientowali i się jakoś tym też ukrywali, ponieważ Hiszpanie bardzo chcieli, żeby oni przeszli na ten katolicyzm. Oni oczywiście się chrzcili, można powiedzieć, że na, na, na zewnątrz, tak, jakoś pokazywali, że przyjęli tą wiarę katolicką, ale no, nie wyrzekli się tych starych bóstw.
Pro forma. To tak jak u nas w Polsce było, jak Jagiełło przyjął chrzest, nie? Jak się żenił z Jadwigą, to i tak tam miał te swoje gusła cały czas.
Tak, i to jest teraz bardzo widoczne. To jest taka religia synkretyczna. Często się zdarza, że przed naszymi kościołami oni składają różne ofiary, zostawiają jakieś lalki, nawet ofiary ze zwierząt.
To jest takie voodoo?
Może nie, może nie, ale oni wierzą, że tutaj w kościele jest jakieś bóstwo i na wszelki wypadek no też nie chcą zadzierać, tak.
A nie chcą zadzierać. Mhm.
No i zdarzają się, że ja idę do kościoła i widzę, że przed bramą leży reklamówka, gdzie są dwa gołębie bez głowy na przykład.
Jezus!
To jest jako ofiara, tak?
Jest rano!
Jest rano.
No, to ksiądz robił dzień komuś, no. Jak je teraz śniadanie na przykład. Gołębia bez głowy. No dobra, można i tak. A oni są w ogóle religijni z natury?
Tak, są bardzo, bardzo religijni. Tylko ta religijność jest taka troszeczkę infantylna. No my jesteśmy przyzwyczajeni, tak, że
A, by ksiądz od razu chciał, żeby czytali dekrety Soboru Watykańskiego drugiego i encykliki papieskie.
no nawet, nawet nie o to chodzi, nawet nie o to chodzi, ale poznać troszeczkę tego Pana Boga, tak?
Ojcze nasz umieją mówić?
Nie wszyscy nie umieją.
Aha.
Nie umieją zdrowaś Mario.
Aha.
Oni często przychodzą ochrzcić dzieci, bo wierzą, że no, żeby dziecko było zdrowe, żeby się dobrze czuło.
Żeby nie zadzierać. Aha. Żeby kto... A, a oni rzucają na siebie uroki i oni w to wierzą?
To jest takie pytanie pierwsze. Myślę, że tak, myślę, że tak, tak. Zdecydowanie.
Dlatego właśnie dla nich na przykład czymś bardzo ważnym jest, jak ksiądz ich pokropi wodą święconą. To jest, to jest naj, najważniejsze nie tylko dla tych wierzących, którzy chodzą do kościoła, ale także dla pozostałych, którzy przechodząc gdzieś tam raz na jakiś czas wejdą do kościoła. To są takie osoby, które w ogóle nie wierzą, ale zauważyłem, że to pokropienie wodą święconą, no my czasami się tak wzdrygamy, troszeczkę wody spadnie, już tak drżymy przed tym, bo tam można używać naprawdę, naprawdę dużo hektolitrami, tak, takie przyzwyczajenie.
Mhm. Hektolitrami. Aha. No ale to jest ułatwienie w pracy duszpasterskiej, czy to jest utrudnienie takie, taka i ta synkretyczność, czy taka yy, politeizm?
To znaczy, to znaczy, ja myślę, że jest, jest to coś bardzo dobrego, ponieważ w głębi serca, w środku, oni, y, oni czczą Pana Boga. Oni czują i wiedzą, że Pan Bóg istnieje. A myślę, że ro, rolą misjonarza jest pokazanie im, jaki ten Pan Bóg jest, ukierunkować ich.
No.
I to jest dobre podłoże.
No dobra, ale to nie ma często konkurencji na przykład w innych kościołach, rzucam, protestanckich.
O, jest, jest ogromna konkurencja.
Czy taka bitwa, walka o duszę.
Protestanci no, mają ogromne środki finansowe też ze, ze Stanów tak, Zjednoczonych, mają potężne infrastruktury, więc no, czasami mam wrażenie, że może to jest takie kupowanie też troszeczkę tych wiernych, tym bardziej, że Kubańczycy mają taki gorący temperament, więc bardzo często te ich spotkania polegają na tym, że są to takie koncerty uwielbienia, gdzie jest muzyka, gdzie są tańce.
Ze Stanów. Mhm. Mhm.
No, Kubańczycy to uwielbiają, więc, więc
A nasza religia katolicka jest bardziej stonowana mimo wszystko.
myślę, że na, może w Polsce tak, ale na Kubie nie. Że Kubańczycy bardzo radośnie, bardzo żywo przeżywają Eucharystię. Może nie, żeby tań, tańczyli, ale lubią klaskać, głośno śpiewać i to widać.
A mają takie fiesty na przykład, jak na przykład są we Włoszech tam, czy w Hiszpanii, yy, procesje, na przykład jak obchodzą Triduum, czy na przykład Boże Narodzenie, ich te procesje z figurami, takie to na, na filmach pokazują.
Właśnie w ogóle to, to, to
A będziemy, księdza film nie będziemy niedługo emitowali z, z Kuby. Bardzo fajny, tak widzieliśmy kawałek.
z procesjami jest problem, ponieważ no, komuniści, władza, władza nie, rząd nie, nie zgadza się na takie typu procesje dalej.
Dalej?
Tak jak w Polsce, kiedy mamy na przykład Boże Ciało, piękne, piękna, piękna tradycja.
Mhm.
No tam jest troszeczkę y, trudne, to trzeba zgłaszać wcześniej, ale rząd nie, nie zawsze się zgadza, więc możemy sobie wszystko, co chcemy, ale robić w kościele. Są, jest taka specjalna procesja ósmego września, już niedługo będzie, bardzo ważna. Jest to odpust ku czci Virgen de la Caridad, to jest patronka Kuby. Można powiedzieć, że jest to tak ważna osoba, znaczy Maryja ta Virgen de la Caridad, jak dla nas Polaków Matka Boża Częstochowska.
No to taki... Mhm.
I one, to sanktuarium jest dwadzieścia kilometrów od, Sant, od Santiago de Cuba i wtedy odbywają się procesje. Ja przyznam się, że pierwszy raz zobaczyłem taki tłum ludzi. W ogóle to przypomina troszeczkę wyjście naszej pielgrzymki tarnowskiej do Częstochowy, tylko że w tych procesjach uczestniczą i wierzący, i niewierzący, no każdy, bo jest Matka Boża, więc jak pójdę, jak się pomodlę, jak mnie ksiądz pokropi, to ja na pewno otrzymam to błogosławieństwo.
No ale to wtedy... No. No jak ksiądz pokropi, bo to...
A na taką przeciwwagą jest na przykład Festiwal de Caribe, gdzie setki ludzi wychodzą, to są, to są już w tysiącach.
A to co to takiego?
To ten, ten festyn, fiesta odbywa się zazwyczaj w lipcu. No to jest taka rocznica też zdobycia przez Fidela dwudziestego szóstego lipca
Hawany? A Moncady.
Moncady to są, to są, to są takie magazyny wojskowe i pierwsze jego zwycięstwo się wtedy odbyło, więc, więc dwudziestego szóstego lipca jest takim bardzo ważnym dniem i wychodzą właśnie ludzie poubierani w różne takie afrykańskie stroje, gdzie, gdzie odbywają się tańce takie typowo afrykańskie. To jest tłum ludzi wtedy.
Ale to jest tak, z tego co się zrobi, Panu Bogu świeczkę i diabłu ogarek, bo tu tak, tu już nie dają bana władze na organizację tych procesji przy okazji Święta Matki Bożej i Patronki Kuby.
Nie, to już jest takie wpisane w prawo, to jest zawsze, tak.
To jest takie i tradycja na ten. A z drugiej rocznica tam zdobycia przez Fidela Castro wojskowych tych magazynów, tak, to to też kolejna epoka, znaczy kolejny pretekst do fiesty.
Koszarów, tak. Zdecydowanie tak. No, y, można powiedzieć, że cały lipiec, cały lipiec, y, no tak, to jest jedna wielka fiesta w Santiago de Cuba.
To jest jedna wielka fiesta?
Y, no tak, tak czczą rewolucję, no, która nadal trwa. Ja też się, ja też się zdziwiłem, bo
Dalej mówią, że jest rewolucja?
cały czas trwa rewolucja.
Co ksiądz powie?
Oczywiście, że ja też sam byłem zdziwiony. Wiem, jest taka gazeta komunistyczna, która wychodzi w, w ogóle no, no, na, na Kubie, nazywa się Granma. I oprócz takiej daty dziennej, gdzie czytamy, na przykład dzisiaj mamy czwartek, trzydziestego pierwszego sierpnia, to jeszcze, jeszcze jest taki drobny, drobnym drukiem napis w sześćdziesiątym czwartym roku rewolucji. To jest cały czas obecne.
Przecież to Koreą trąci.
Ja, ja pytałem takiego jednego Kubańczyka, no ale jak to jest? No to mnie się wydaje, że jak już wygraliście, no to już powinno być dobrze. On mówi, nie, no rewolucja cały czas trwa, musimy, musimy czuwać, żeby tego nie zniszczyć. Znaczy pro, problem na Kubie,
A tam jest kult Che Guevary na przykład?
są, ma, są pomniki, tak jak u nas są takie billboardy różnych, różnych sklepów, to tam, to tam są właśnie takie duże billboardy, na przykład ze zdjęciem Che Guevary, jakiś jego cytat. Venceremos, zwyciężymy, hasta la muerte, aż do śmierci. I to jest właśnie ciekawe, nie? Że, że ten system...
Hasta la vista, baby. To z filmu z kolei, z filmu.
To już z filmu, to już z filmu, tak. To jest też bardzo ciekawe, że oni... To naprawdę ludzie mają dość tego systemu, który ich, który ich drenuje niesamowicie.
No właśnie, ale to zapytam, oni tak lubią być pod butem? Naród niby wesoły, z tego, że mówię fiesta, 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 fiesta.
A ja to, ja to też zadaję sobie to pytanie, dlaczego, dlaczego oni nie potrafią tego zmienić, tak?
No ale jak się z nimi rozmawia?
To, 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 to nie z każdym można rozmawiać, bo większość oni się boją, a z drugiej strony ja też nie mogę otwarcie rozmawiać na temat systemu, no ponieważ wyrzucili albo by tam donieśli.
Oni się boją też? Bo by księdza wyrzucili z Kuby.
No, to, co ciekawe, my mamy niedługo wybory w Polsce, tak?
No, piętnastego października.
piętnastego października. No tam jest taki zapis w Konstytucji bardzo ciekawy, że na Kubie może istnieć tylko jedna partia, więc w ramach wyborów tej, tych wolnościowych można sobie iść, można sobie iść zagłosować na jakąś osobę, ale w ramach tej jednej partii.
To mają bogactwo wyboru.
To jest taka ciekawostka.
Ciekawe faktycznie. To są ludzie, jak, tak, bo z jednej strony żyją pod, pod tym jarzmem totalitaryzmu, z drugiej weseli. Jak oni to godzą? Jaki oni mają taki charakter? Kubańczyk jest otwarty, bardziej zamknięty w sobie.
A Kubańczyk jest bardzo otwarty.
Taki statystyczny Kubańczyk.
Każdy, to ja mogę powiedzieć, sto procent Kubańczyków jest, jest bardzo otwartych. Oni spędzają życie na, na ulicy, na zewnątrz domu. Ja tak obserwowałem, przyjechałem te...
A tam do, domy zamykają na przykład, czy tam tak?
Generalnie nie, każdy może wejść.
Aha.
Jest, jest duża otwartość. Ja przyjechałem do Polski, tak jechałem samochodem, tak mi się wydawało, że jest troszeczkę taka pustka, tak? Ale ludzie są u siebie w domach. Tam, żeby coś kupić, żeby coś załatwić, żeby coś zorganizować, jakieś jedzenie, transport, cokolwiek, czy paliwo, trzeba wyjść i spotykać się z ludźmi, którzy mogą to zaoferować.
Bo jest bieda.
Bo Kubańczyk spędzający czas w domu, który nie ma kontaktu, to jest Kubańczyk, który, który nie żyje praktycznie. No, nie ma szans niczego. Ja sam muszę też szukać bardzo wielu rzeczy.
Aż taka bida?
Jest ogromna bieda, jest ogromna bieda.
Ale to są takie dysproporcje, że w Hawanie ludzie żyją się, ludziom żyje się lepiej, a na prowincji, no to mówiąc trywialnie.
To znaczy w Hawanie są inne możliwości, tam jest więcej turystów, no ale ja miałem takie ciekawe, ciekawe wydarzenie miałem, jak odwoziłem księdza, z którym pracuję na, na urlop.
A u księdza tam, gdzie ksiądz pracuje.
Wyjechaliśmy na autostradę, no nie taka jak w Polsce, no i jechała policja, zatrzymała nas, kazała nam zjechać na bok na sygnale. Myślałem, że może jakaś kolumna rządowa jedzie, ale okazało się, że, że, że ta, ta policja eskortowała cztery ciężarówki z ryżem, na których stali ku, Kubańczycy, żeby ich nie, rozklad, nie rozkradli.
Żeby nie rozkradli?
Więc możemy zobaczyć, jaka jest no, no, tego, tego skala.
No to ja teraz też dalej tego nie rozumiem, że naród się jednak nie buntuje. Oni już mają tak wyprane mózgi?
Zdecydowanie tak. No bo no, jest, jest wiele, wiele powodów. Boją się restrykcji, no ale z drugiej strony wolność zawsze ma swoją cenę, tak? Jeżeli, proszę sobie wyobrazić, że no gorzej być nie może, no na karetkę czeka się siedemnaście dwadzieścia godzin.
No dobra, ja rozumiem, że...
Może przyjedzie, może nie przyjedzie. Jak, jak ktoś ma problem ze zdrowiem i rzeczywiście stan krytyczny, no to sąsiedzi wynoszą go na ulicę, zatrzymują samochód pierwszy lepszy i, i, czy by, czy by, no, czy, i się pytają kierowcy, czy nie podwiózłby ich do, do szpitala na przykład.
Tak, w Meksyku autobus. Aha. Do szpitala.
Tam o, jeszcze taka, taka ciekawa rzecz, no jak my idziemy do kogoś na imieniny, na urodziny, zastanawiamy się, jaki prezent kupić. Tych prezentów ludzie mają bardzo dużo w domach, a tam jeżeli ktoś kupi na przykład proszek do prania, mydło, nie wiem, butelkę oleju y, takiego do, do smażenia, proszek, to są towary ekskluzywne już.
No. No.
To, to, to
No i oni sobie to trzymają na ten, czy potem sobie dalej, na przykład dostałby, dostałbym od księdza mydło jako Kubańczyk, to tak, wziąłbym sobie część dla siebie, a drugą połowę zaniósł drugiemu w prezencie.
oni, oni na przykład, albo na przykład, albo, albo ten prezent sprzedał gdzieś na ulicy drożej, żeby móc sobie kupić coś do jedzenia.
Jak to taki ekskluzyw. Mhm. A tam jak jest z robotą? Jest trudno o pracę, czy, czy oni, czy chce im się pracować?
No to, to, to tak jak ja myślę, ja myślę, że znamy takie powiedzenie, czy się stoi, czy się leży,
O! No coś tam się należy. Albo jak Ferdek Kiepski mówi, że nie ma...
coś tam, coś tam się należy. Znaczy praca, praca generalnie leży, ponieważ do, jeszcze tak do pewnego czasu, momentu, jeżeli Kubańczyk coś sobie, no nie wiem, hodował, coś sobie uprawiał, to dziewięćdziesiąt procent musiał dawać państwu, dziesięć procent było dla niego. Generalnie y, ceny są tak niskie, wypłaty, że im się nie opłaca, że nie chcą pracować. No, na przykład ja tak, ja tak powiem, że y, a to, to, są, to są grosze, to są grosze.
No, mają jakiś socjal?
No, Kubańczycy słyną z tego, że mają na wysokim poziomie medyków. Że... I na przykład ci medycy, lekarze jeżdżą...
To na, a na jakim sprzęcie ci lekarze pracują?
No właśnie to chodzi o to, że, że oni są o tyle dobrzy, że pracują bez sprzętu praktycznie. No u nas nie, nie jest, nie jest sztuką, nie jest sztuką pracować, kiedy mamy wszystko pod nosem, jest sztuką pracować, kiedy wszystkiego brakuje.
No to u nas by nie miał obsługiwać. No. Mhm.
I na przykład teraz Brazylia się zwróciła o prośbę do, Kub-, do, do rządu kubańskiego o wypożyczenie na kontrakt pięciu lat jakiejś liczby lekarzy.
Mhm.
No, no ale kiedy oni jadą do Brazylii, otrzymują wypłatę, to osiemdziesiąt procent wraca do rządu, a Kubańczycy żyją za dwadzieścia procent.
To tak jak w Polsce pracowali z Korei Północnej w stoczniach.
Ale te dwadzieścia procent na Brazylii jest, to jest więcej niż sto procent dla nich na Kubie, więc to dla nich i tak jest opłacalne.
To niewiarygodne. Ja tak, tak ja na Kubie nigdy nie byłem. Oczywiście turystyka, no widzę te piękne foldery, palmy, tak, Hawana, te zabytki.
Samochody, tak.
Eee, I tak mi się kojarzyła raczej z dobrami luksusowymi. Cygara hawańskie, rum, no.
Rum. Ale to wszystko związane taką, z taką, czy hotele, tak, plaże.
O, drink ten, klasyczny drink Cuba Libre.
To jest wszystko związane z, z turystyką. Cuba Libre, Daiquiri.
Daiquiri, no, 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 no.
Też, tak, tak. Mojito.
Mojito też kubańskie?
Na pewno bardzo popularne tam na Kubie też.
Mhm, mhm, mhm. No i właśnie to taka dysproporcja. Bida aż piszczy, a pierwsze skojarzenie Kuba, palma, drink, piękne kobiety, tańce.
No to, no bo my, my ma, mieliśmy taki obraz Kuby przez, przez wszystkie te lata, tak, że, że to jest taki raj.
A ksiądz miał taki idyliczny, a ksiądz wyjeżdżał na Kubę?
No nie, bo ja, ja, ja już miałem kontakt troszeczkę z misjonarzem, który tam wcześniej pracował, z misjonarzami.
Że nie będzie tak ciężko aż jak jest?
Miałem pewne wyobrażenie, ale, ale mieć wyobrażenie, a, a, a żyć, mieszkać w tym klimacie, wśród tych ludzi, to już jest całkiem coś, coś innego. Nawet te same temperatury już też są męczące, gdzie lipiec to jest tak trzydzieści sześć stopni, a odczuwalna, odczuwalna, odczuwalna temperatura to jest czterdzieści trzy, czterdzieści cztery, więc to już są takie...
No i ty miał ksiądz w tamtym tygodniu? Mhm, mhm.
No, no wszystko trzeba dbać, o wszystko, wszystkiego trzeba szukać, paliwa, chleba, sera. No, ser w zeszłym roku kupiłem raz, mi się udało. Tylko dlatego, że, że miałem żółty ser w sklepie.
Ale twaróg czy żółty? Mhm.
Chleba to, chleb to bardziej, szybciej mi pójdzie upieczenie własnego chleba niż szukanie na ulicy czasami.
Mhm.
Kryzys był też z mąką przez jakiś czas. No, w zasadzie nie ma takiej dziedziny, która, która nie, nie byłaby w jakimś, z jakimś problemem. Na przykład transport. Jest bardzo trudno transport. No, są, jeżdżą ciężarówki, do, do których, no to są takie autostrady, po których też bryczki z, koń, z końmi mogą, mogą sobie jeździć, czy rowerzyści.
No mówi ksiądz, że autostrada jest. Aha. Jak konia nie ukradną.
Jak koń, a, a była taka rodzina, która, z której ojciec y, utrzymywał się z tego, że miał konia i właśnie tym wozem dowoził ludzi do pracy, ale potem konia mu ukradli, no i nie miał z czego, z czego rodzinę utrzymać.
Jezus Maria.
A transport jest też kiepski.
Ciekawe, czy by konia w ofierze złożył.
Myślę, że nie.
Co ciekawe, kiedyś jechałem też samochodem i zatrzymuje mnie policjant. Myślałem, że może jakaś kontrola. On się pyta, czy bym go nie porzucił do domu, bo nie ma jak wrócić za bardzo, więc no, naprawdę Kuba...
A korupcja tam kwitnie?
Myślę, że tak, zdecydowanie.
A bandytka?
Oj, teraz, teraz też.
Mafie jakieś?
Mafie, mafie są na pewno, nie jakoś tak ich...
Znaczy, Kuba jest bezpiecznym krajem, czy lepiej się nie zapuszczać w pewne dzielnice, bo można wrócić bez głowy?
Do tego roku uważałem, że Kuba jest bardzo bezpiecznym krajem, ponieważ obcokrajowcy są może traktowani ciutkę lepiej.
No bo zostawiają pieniądze.
Dla, tak, ale, ale to też nie dlatego. Myślę, że Kubańczycy, władza, rząd boi się tego, że, że ten obcokrajowiec, który wróci później do swojego kraju, żeby nie przedstawiał tego kraju w złym świetle, ale żeby powiedział coś, coś dobrego.
Mhm.
Niestety teraz jest Kuba dosyć niebezpiecznym krajem, no właśnie z powodu głodu. Zdarzają się różne napady rabunkowe. W tym roku, to było chyba w maju albo w kwietniu, no, napadnięto na dom jednego z księży, który pracował.
Mhm. A księdza ile razy okradli?
Mnie nie, jeszcze nie okradli.
Jeszcze, jeszcze nie. Tfu, tfu.
Co się, co, co się wydarzyło? W nocy mama tego księdza schodzi do kuchni, żeby się napić wody, a tam trzech zamaskowanych mężczyzn z maczetami w rękach stoi przy lodówce. Zszedł ojciec, zaatakowali go, on trafił do szpitala z ciężkimi obrażeniami, uratowali go, ich później złapali. Ale właśnie to jest, to jest ciekawe, że, że być może chcieli okraść dom, ale, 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 ale przyjechali, przyszli głodni i musieli coś najpierw zjeść.
Ukradli, włamali się, żeby jedzenie ukraść. Na lodówkę by wynieśli. A przed robotą.
Więc to pokazuje też problem, jaki mamy na Kubie, tak?
To jak tam policja działa? Tam skorumpowa- korupcja do przeżartą?
To znaczy korupcja mniej chyba martwi się tym, czy coś ktoś ukradł, a bardziej boi się zamieszek, zamieszek, żeby nie było protestów, to jest dla nich ważniejsze.
Znaczy on był... Bo... Aha.
Zresztą no to jest też ciekawe, nie? Bo to jest logiczne, że ludzie kradną, bo są głodni, ale w telewizji usłyszymy komunikat, że ludzie są głodni, bo oni kradną. Jakby nie kradli, to by było.
Aha, błędne koło.
To tak, tak, to wszystko jest taka, taka trochę manipulacja.
Tak, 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 tak. A jakie są takie przysmaki kubańskie, takie ichsze?
No myślę, że podstawowym takim produktem to jest ryż, to tak dla nas ziemniaki w Polsce. Dla nich posiłek to praktycznie nie ma posiłku bez ryżu.
Mhm. Do wszystkiego jedzą ryż? Aha. A ryż na, na słodko bardziej tak na ten, czy?
Na słodno dużo, dużo słodzą, dużo, dużo więc używają.
No mają trzcina, cukier z Kuby.
Tak, te trzy, cztery, pięć łyżeczek do kawy to dla mnie zdecydowanie za dużo.
O, ile co ksiądz posłodził?
Dla nich ja zero.
Tak?
Ja, ja, ja lubię pić taką gorzką.
A bo ksiądz jeszcze nie jest Kubańczykiem takim z krwi i kości.
Jeszcze nie, jeszcze nie. Aż tak to. No i jedzą co mogą, dużo, dużo jest warzyw takich, dużo jest owoców. Jest to dosyć zdrowe jedzenie, nie ma, tak, tak powiem, żadnej chemii, no tak jak my tutaj różne rzeczy jada, jadamy.
No tak. No bo ich nie stać na nawozy.
Zdrowsze, zdrowsze jest, dużo zdrowsze jest to jedzenie.
Aha.
No, są ogórki, pomidory, praktycznie owoce są przez cały rok, rosną, tylko to się wymienia, jest awokado, jest mango, to w zależności jaka jest pora roku. One nie występują naraz, tylko jedno, jedno po drugie.
Mhm.
Jedno się kończy, drugie się zaczyna.
Jak to w życiu?
Jak to w życiu.
Jak to w życiu? Tęskni ksiądz za Kubą?
Myślę, że trochę tak. Może właśnie za tymi ludźmi takimi, którzy, którzy tak czekają też na tego księdza. Ja myślę, że od Kubańczyków, owszem, no to jest,
Dobra, ilu ksiądz nawrócił już? W takim sensie, że już wie ksiądz, że to są księdza parafianie, a nie na przykład, że no dzisiaj są księdza, a jutro będą mormonami.
no to nie da się tego tak, tak,
Bo mormon, mormon mu da kiść bananów.
tego się tak nie, nie da powiedzieć. Na Kubie nic nie jest pewne. To, że, to, że oni przychodzą, jeden, jeżeli przychodzą jednego dnia, nie wiadomo, czy przyjdą na drugi dzień.
No bida jest pewna na razie.
Oni się bardzo boją deszczu, mają, nie mają dostępu do lekarstw, więc jak pada deszcz, może być taka sytuacja, jak tutaj ksiądz, który tu pracował, przygotowywał młodych do ślubu przez kilka miesięcy. Akurat w sobotę, kiedy mieli mieć ślub, pada, spadł deszcz. I on sam miał wątpliwości, czy oni przyjdą na przykład do kościoła wtedy.
A co, dlaczego?
Znaczy, no bo boją się deszczu, żeby się nie przeziębić, bo będą chorzy.
Żeby się nie przeziębić?
Ja zauważyłem coś, co się możemy, coś ciekawego, na Kubie jest jeszcze dziewiętnasty, bym powiedział.
To jest dwudziesty pierwszy wiek mamy.
Yy, oni, oni, oni nigdy nie żartują z choroby. Nie wiem, ktoś kichnie za kaszlem, ma trzydzieści siedem przecinek pięć, u nas w Polsce to tak mówimy, a to cię nie zabije, to cię wzmocni, to co, to jest, przeżyjesz.
No, no, no. A tu na, od razu na S O R, tak?
Nigdy Kubańczyk nie żartuje z żadnej choroby. To też, to też jest ciekawe.
Aha. A oni są na, z natury tak, że narzekają? Czy wszystko na uśmiechu? Czy na klatę, tak przyjmą na klatę?
Narzekają w takich indywidualnych rozmowach, ale, ale publicznie do kogoś to boją się mówić, no żeby się nie okazali, że są antyrewolucjonistami i to właśnie przez nich aż do tej pory nic się nie udało
Mhm. A to ze strachu. No jakby taki doniósł, to co? Cięż, tam są ciężkie więzienia?
w tym kraju. Ciężkie są więzienia. Ciężkie. No, no najgorsze to są te, to są ci więźniowie polityczni. No to oni mają
Mhm. To oni są najniżej w hierarchii, czy najgorzej traktowani, tak?
tak, najgorzej traktowani.
Aha. Aha, no bo a, chcieli rewolucję obalić.
Tak. To, co jest wyzwoleniem, wolnością taką dla kraju, oni...
Aha. Się człowiek dowiedział wielu ciekawych rzeczy.
No, myślę, że też no, taki pobyt na Kubie wiele uczy, takiego szacunku do tego, co, co my tutaj mamy na co dzień w Polsce.
Mamy, tak.
Jeżeli byśmy to, to stracili, to
No tak, ale jakbym teraz poleciał na Kubę, a chociaż mnie nie stać, nie? To bym widział tą, tą Kubę taką idyliczną na plaży.
zdecydowanie tak. To trzeba wyjść troszeczkę, przebić się przez ten, owszem, jest taka Kuba hotelowa, tak?
Mhm, o.
Potem, potem gdzieś w, w tej,
A właśnie, a te hotele są izolowane, żeby tam nie widać było tej biedy? Bo na przykład są takie kraje, że no tu jest wszystko okej, ale tam, tam się nie zapuszczaj.
znaczy tej biedy się, ale nie, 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 nie ma tak.
Taki oficjalny obraz, żeby niech ci zostanie ten taki dobry obraz w głowie.
To czy niemożliwe jest przesłonić biedę na Kubie, bo ona jest wszędzie obecna, nawet ktoś je, tak, dużo żebrają.
A dużo żebrają? Mhm, mhm.
Nawet ten przejazd z lotniska do hotelu to jest, to, to widać wszystko. Mówię, jest ta Kuba hotelowa, jest ta Kuba, gdzie gdzieś w obrębie są osoby, które się pojawiają. Kubańczycy, ktoś chce coś sprzedać, ktoś chce coś kupić, wymienić dolary, euro. To, to na tych trzeba uważać, bo czasami oszukują. No i jest ta Kuba taka, która jest, która jest odległa od, od tego życia hotelowego, to, to, to jest, tam jest największa bieda.
Mhm, mhm.
No dobrze, księże Grzegorzu. Tradycją programu jest można kogoś pozdrowić tutaj do tej kamery.
Ja chciałbym pozdrowić wszystkich, których spotkałem teraz, kiedy byłem na urlopie. Wszystkich takich ludzi życzliwych, którzy, którzy mi towarzyszą.
A moja Kasia księdza pozdrawia, bo będę ksiądz kazanie powiedział w Łysej Górze.
O, dziękuję bardzo. No, staram się odwiedzać też ludzi, parafie, opowiadać. Też czuję się jakoś tak zobowiązany, bo wielu ludzi czeka na, taką, na takie wieści, informacje. Są, są po prostu ciekawi tego, jak to życie wygląda, wygląda na Kubie i też to chciałbym, robię to tak dla nich.
No. Mhm. Dobrze. To się takie pozdrowienie po, po hiszpańsku tam jeszcze. To.
Saludo a todos polacos y esperamos que será mejor en Cuba.
Muchas gracias. Nie rozumiem, no ale okej, nie? Polako zrozumiałem. Ja standardowo pozdrawiam tatusia, siostrę i Kasię. No, ksiądz Grzegorz Kozioł, e, misjonarz na Kubie, był naszym gościem. Dzięki. No i do zobaczenia następnym razem.
Dziękuję. Do zobaczenia.
A film niedługo będzie, to tam możecie się podzielić jakimś pieniążkiem, będzie konto podane. Z Bogiem. Dziękuję, z Bogiem.
Z Panem Bogiem.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Łukasz Winczura, widzimy się jutro.
Do wspólnego oglądania zaprosiła firma Lofty Home and Design. Jeżeli cenisz sobie styl i oryginalność, jest to miejsce, które musisz odwiedzić. Sponsorem programu jest Galeria Tarnowia.